Zestaw. Witamy i zapraszamy do obejrzenia naszego filmu.
Hello and welcome here to this video.
Nazywam się Ingo Matlachowski i chciałbym zaprezentować Państwu nasze urządzenie EX-TEC P M pięćset osiemdziesiąt.
My name is Ingo Matlachowski and I would like to introduce you to the EX-TEC P M five eighty. Here you can see the EX-TEC P M five eighty, a portable gas measuring device for the application structure, warning and measuring.
Prezentowany EX-TEC P M pięćset osiemdziesiąt to przenośny miernik do pomiaru gazu dla aplikacji budynki, ostrzeganie oraz pomiar. W pełni wyposażony P M pięćset osiemdziesiąt mierzy jednocześnie w aplikacji ostrzeganie pięć różnych gazów: metan, dwutlenek węgla, tlen, tlenek węgla oraz siarkowodór.
A full equipped P M five eighty measures five gases simultaneously in the application gas warning. Methane, carbon dioxide, oxygen, carbon monoxide and hydrogen sulfide.
Możliwa jest dodatkowa kalibracja dla propanu.
A propane calibration is additionally possible. A wide range of accessories is available for different applications and measuring tests.
Dostępny jest szeroki zakres wyposażenia dla różnych aplikacji i zadań pomiarowych. Tutaj prezentowana jest sonda elastyczna H G pięć, która jest przyłączana bezpośrednio do wejścia próbki gazu w P M pięćset osiemdziesiąt.
Here you can see the flex probe H G five, which can be connected directly to the gas input of the P M five eighty. The flex hand probe is connected to the P M five eighty via the probe hose.
Sonda elastyczna ręczna jest przyłączana do P M pięćset osiemdziesiąt poprzez wąż sondy.
This enables working even on pipe sections that are difficult to access.
Pozwala to na wygodną pracę nawet w miejscach trudno dostępnych. Krótka sonda może być przechowywana w głębi klipsa paska, bezpośrednio w P M pięćset osiemdziesiąt, tak aby zawsze była w zasięgu.
The short probe can be stored in a recess of the belt clip directly to the P M five eighty, so it's always at hand. It can be connected directly to the gas input.
Podłączana jest bezpośrednio do wejścia próbki gazu. Do przeprowadzenia testu działania, kontroli wyświetlanej dokładności, a także sprawdzenia urządzenia niezbędna jest puszka z gazem testowym.
For the function test, the test of display accuracy, or also a device adjustment, you need a test gas can. Here you can see the X-Tox I R test gas can, as well as a test device.
Tutaj prezentowana jest puszka z gazem testowym X-Tox I R wraz z urządzeniem testującym.
The S P E AutoFlow test device is ideally suited for use with the P M five eighty.
Urządzenie testujące S P E AutoFlow jest przeznaczone do stosowania z EX-TEC P M pięćset osiemdziesiąt.
It can be screwed directly onto the test gas can.
Może być nakręcone bezpośrednio na puszkę z gazem testowym.
To charge the measuring device, place the P M five eighty in the P M five T device station.
Aby naładować urządzenie pomiarowe, należy umieścić P M pięćset osiemdziesiąt w ładowarce P M pięć T.
Then connect the station to the power supply using the A C D C adapter.
Następnie przyłączyć do ładowarki zasilanie, stosując adapter do sieci.
An accessory set with various filters, O-rings, as well as an operating manual completes the instrument equipment.
Zestaw z różnorodnymi filtrami, o-ringami oraz instrukcją obsługi dopełnia wyposażenie aparatu.
All components can be stored in an H G five L-Box case for optimal protection during transport.
Wszystkie elementy mogą być przechowywane w walizce H G pięć L-Box dla maksymalnej ochrony podczas transportu. EX-TEC P M pięćset osiemdziesiąt.
The EX-TEC P M five eighty, detecting, measuring and warning, everything you need.
Wykrywanie, pomiary i ostrzeganie. Wszystko, czego potrzebujesz.